Wyginasz tak łapmę tego
Dobra, a możemy wszyscy z Tomem zrobić?
A, Tomek dzisiaj
Karol!
Dobra energia.
zdominowany! Dominated!
Siemano wszystkim, z tej strony Tom
Krzysiek.
Tom Pietrzyk.
Pietrzyk i dzisiaj lecimy z kolejnym filmem, jest z nami Szymon, Paweł i Krzysiek.
I Krzysiek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
Dzisiaj to też i dzisiaj gramy w kalambury slash kto to, to jest taka nasza autorska gra.
I dzisiaj to?
Ej, wiecie co to jest? To jest misa.
Nie, ale czekaj, ja, ja widzę tam coś jeszcze.
Ty rymuje?
Wow, przycisk subskrypcji tam też był.
Nie.
Yeah. Dobra, przechodząc do zasad, mamy tutaj czterdzieści ksyw youtuberów. Zrobimy sobie dwie rundy. W każdej rundzie po kolei losujemy po pięć nazw influencerów i musicie pokazać ich w jakiś memiczny sposób, śmieszny sposób, jakieś ich najlepsze momenty i w tym czasie pozostała trójka zgaduje, kto to jest. Osoba, która pierwsza krzyknie, kto to jest, dostaje punkt.
Pokazujemy i mówimy, tak? Znaczy można pokazywać i mówić.
Tak, można też mówić.
Dobra.
Tylko nie mówimy ksywy tej osoby, bo to...
Czyli takich bardzo obvious rzeczy, nie?
Jeden, dwa, trzy.
Tak. O.
Dobra, to to jest tryhard fest. Co wygrana osoba ma?
A jeszcze czy nie?
Nic, kurde, szczęście!
Pięć stów? Mówiłeś, że pięć stów, nie?
Nie, szczęście.
Mówiłeś, że pięć stów.
Szczęście.
czterysta pięćdziesiąt?
Czy możecie być szczęśliwi po prostu ze szczęścia, że tu jesteście?
Ale jakbym miał czterysta złotych w portfelu, też bym był szczęśliwy.
Ja jestem.
Wiem, ale nie mam takich pieniędzy.
Czekajcie, <clears throat> czekajcie, muszę przemyśleć to. Nie wiem, nie wiem jak to zagrać.
Dobra, no.
Mm. No rzeczywiście!
Wardęga.
Bartek Biało!
Nie!
Daj mu punkt.
Proszę.
Nie spodziewałem się, że to jest tak szybko.
Eee, Eee, dawaj, napijemy się wódeczki!
Murcix!
Ja mam pustkę w głowie w ogóle.
Dobrze. Jadę sobie na rowerze.
Nie mógł!
Yellow Box. A co to? Paris Platyna?
No.
Tak.
Ja po rowerze już wiedziałem.
Ej, ale... Bardzo chciałem go nie w wulgarny sposób pokazać, ale jego dziewięćdziesiąt procent słów to są przekleństwa.
Ja go w ogóle nie znam. Jedyne co, jakbym go miał pokazać, to tak.
Dobra.
To ja bym był dobry.
Dobra, cicho. Dobra, ty Pawłowski też bądź cicho, bo zaraz będzie dzwonił.
Don Kasjo!
Nie, to Kasjo, kurde.
Ja też.
Dobra, nie będę nic mówił, tylko pokażę.
Czekaj, kto tak?
No a kim jestem, jak tak teraz siedzę, nie?
Nikim za bardzo.
Czujesz?
No ale jestem ciekawy, czy jestem raczej... Jestem nudziarzem.
Mikser!
Mikser.
<laughs> Dobrze.
O kurde!
Kurde, weź pierwszy.
O kurde!
Eee, nie no, żartujemy, Mikser.
Yy, teraz ja.
Ja wyciągam z niego tę informację teraz. Lexi!
Ale dobre było, kiedyś dobre krzyknął, mega mocne.
To by było mocne, nie?
Jestem łowcą pedofilów.
Konopski.
Co?
Nie, to było takie...
Ale bym nie... Myślałem, że...
Nie, no nie jest łowcą pedofilów. On zarzucił, zarzucił Lexiowi, że jest pedofilem, a później go za to przeprosił.
A, ty jesteś pedof...
Dobra, ale też jakby trzeba powiedzieć, no tutaj takie memiczne, no to, że mówimy, że Mikser jest nudziarzem, to nie znaczy, że jest nudziarzem.
Dobra.
Możemy lecieć dalej. O, ja ogólnie urodziłem się w After Effectie i teraz sobie żyję, no i...
Ja?
Persona? Czy... <laughs> Krzysiek, ty jesteś youtuberem!
Ale ja go nie pierwszy! <laughs> Urodziłem się w After Effects, co to jest w ogóle?
Tak czy tak.
Zostaw! Zostaw!
Uwaga, bo ja konkretną scenę odegram.
Dobra, ja wiem chyba co.
Jest!
O nie!
Ale się spluł, chłop.
Wiesz, ale wiesz, która scena, on też się tam spluł.
No tak. Kto to był?
Owca.
A!
Pączek się bił.
A!
Na fejmie.
A, mogłem tamto, nie, bo ja inne, jak dwieście kilogramów być to tak zrobił.
Miałem pustkę w głowie.
O, o nie. Dobra, na szybkość będziecie mieć. Siła Pietrzyk!
Aaaa! Wiedziałem, jakby...
Nie, ja mam takiego laga mózgu.
Wy, ja wyczułem, ja wyczułem, że jakby przeczytał i już coś widziałem, coś widziałem.
Tak, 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 tak.
Dobra, no i teraz ostatnie. Ty, oni są od Friza? To, to są od Friza chłopaki?
Yy, nitro.
sto procent. A.
Co? W ogóle tego nie, nie kojarzę.
Bo on to, no jak oglądał film.
Znasz inside'owe, no co?
Albo jesteś w ekipie, albo nie. No.
Nie, my nie jesteśmy ekipą.
Mam.
My drużyną.
Drużyną, drużyną.
A, czekaj.
Drużyna.
Jedno.
Stadem, zgrają.
Zgraje gangusów.
King.
O kurde. Zbliżę na piątkę. A, takie pierdolenie.
Abstrahuję, haj, on pierwszy.
Co? Co to było? Abstrahuję? Ale to było chyba bardzo dawno.
Co?
To już jest takie boomerskie, nie? Jakby mało kto już wie, kto to jest w ogóle abstrahuje.
Dobra. Co? Jak się wyrzucili z Teamu X?
Multi! Multi! Nie!
Ale wiem.
Sprawdzą! Dzięki za informację!
Prawdą!
A, dobre to było.
Kurde, ja teraz zwiechę złapałem.
Dobra, generalnie ja mega lubię McDonald's.
Lexi!
Lexi.
A.
To mu się zebrał tak szybko. Lexi!
Okej, dobra, mam dwa dobre. Dobra, y...
Masz dwóch mnie? Dwa takie same?
Siemaneczko, dzisiaj sobie zjemy w najlepszej restauracji z gwiazdkami Michelin, z Michelin,
Marcysia?
Trąba.
yy, także tak.
Łatwo.
Dobra, no ja generalnie nie chcę być niemiły, ale no nie, nie pasujesz do tego projektu.
Majewski? Wujek Łuki! Wujek Łuki.
Tak.
O kurczę.
Serio?
Zapamiętał, to siedzi głęboko tu.
No. A, siedzi w serduszku.
<laughs> Siedzi.
Już zaczynam płakać.
Stary, no wywalili cię z projektu. Jesteś nikim. Masz dalej pięć tysięcy subów. Twoja mama ci komentuje filmy.
Przestań.
Naprawdę. Kiedyś jak zaczynaliśmy nagrywki i byłem tutaj, wszedłem tutaj do pomieszczenia, jeszcze była tutaj twoja mama. Miała laptopa na blacie. Patrzę, a tam dwadzieścia pięć chyba otwartych kart z różnymi subkontami na YouTube. I twoja mama ci komentuje po prostu wszystkie filmy.
Co?
No.
Serio? Dobra, grajmy dalej, kończmy ten film, proszę.
Ale serio mówię.
Dobra, śmiesznie było, ale nie jesteś śmieszny, Paweł.
Ile? No, generalnie to nagrywam dużo filmów. Pojechałbym sobie do Norwegii.
Paweł Sowski!
O Jezu.
<laughs> Kurde!
Ale strasznie śmieszne jest to, że to, to z czym mnie kojarzysz, to wyjazd do Norwegii.
Ej.
Dobra, next. O kurczę. Pokazuję.
Minimajk!
Nie, ej, ja nie zdążyłem podnieść głowy! Ludzie! Nie!
Oglądaliście, jak wyciska na ławie W K?
<laughs>
To tak.
Ej, ale ja się nie śmieję, bo ja też mam mimikę dziwną twarzy.
No ale ty jesteś mefedroniarzem, a on jest czysty.
No właśnie.
Nie, kamera leci.
Serio, jesteś mefedroniarzem krakowskim. Poweginiarzem, serio.
Dobra, dawaj następne.
Dobra. Bruh.
Wygrał! Gra, gra! Kto był pierwszy?
Nie wiem.
Nie wiem, chyba ty.
Ja mam jeden punkt, stary.
Ja. <laughs>
Nie, Szymon był pierwszy.
Czekajcie, co tam było? Kurczę, próbuję sobie przypomnieć jedną rzecz, bo to jest łatwe.
Daj to ci pomogę, po, powiedz.
Jeżeli mam trochę ten...
Powiedz coś, powiedz.
Jestem dzisiaj tutaj z moim operatorem i nagrywamy właśnie kolejny film.
Pisał, pisał, pisał.
Dzisiaj byliśmy też u Buddy, mamy B M W, mamy...
Buda! Krzyku!
Tak. <laughs> Patrzcie, jak Krzychu ty powiedziałem, <laughs> ten powiedzieliście.
Aj.
O, jakie fajne. O, jak on to mówi?
On, chodź maska.
Tak, tak, tak. Witaj już, nie tak, sobotnim poranku.
Będę!
<laughs> Dobrze, dobrze.
On to śmiesznie mówi.
Ale on śmiesznie to mówi, no.
Dobra, podsumowanie punktów nad naszymi głowami teraz.
Ja mam sześć punktów.
Ja mam siedem punktów.
Ja trzy.
Serio? Masz siedem punktów?
Mhm.
Ja mam trzy.
On ma siedem punktów? Cringe na
Dobra, druga runda.
Ogólnie ważne jest, żeby na początku ustawić sobie pierwszą ściankę. Jak będziecie mieli pierwszą ściankę, to możecie zaczynać...
Matemax.
Nie, możecie sobie próbować układać drugi kolor.
I Jojo.
Tak. <laughs>
<laughs> O kurcze.
Ja taki lag mózgu.
Ja ścianka i tak o co chodzi? Kto się wspina jeszcze, nie?
Dobra, nie? Dobrze powiedziałem.
Dobrze.
Dobre!
Lubię bardzo, jak tatuaże mają jakieś znaczenie, dlatego wytatuowałem sobie
Wersu?
Wersow?
kordy jedynego miejsca na ziemi, tak.
Rezi?
Czemu mówisz w, w żeńskiej
Wytatuowałam?
Co?
formie?
Powiedziałeś wytatuowałam? Też zrozumiałem.
Dlatego wytatuowałem.
A.
Wytatuowałam, powiedziałeś.
Rezi? A Rezi tak mówi?
Tak.
On ma tutaj tatuaż ten.
On ma w Chorwacji ten, koordynaty.
<laughs>
W domku.
Wiedziałem.
No to stary, ogarnij się naprawdę.
Możesz zrobić research przed odcinkiem? Możesz, no właśnie.
Yy, teraz tak, jeżeli macie tutaj już wyliczoną deltę.
Ej, Mateusz!
Matemax.
<laughs>
Matemax.
Co?
On był pierwszy, ja, nie?
Ja nie zrozumiałem, co ty powiedziałeś ani słowa. Zrozumiałem, jeżeli macie tutaj już zrobioną witą matematykę, tak zrozumiałem.
Nerd. Tytułem.
Strasznie dziwny jesteś. Sytuacja jest jaka jest i ja na ten moment muszę się...
Wersow.
Natsu! Natsu, Leksiu?
No, ja na ten, ja na ten...
Leksiu.
Kto powiedział pierwszy?
Ja chyba.
Ale co?
Leksiu.
Nie, ja powiedziałem Leksiu pierwszy chyba.
No jak? Bo ja powiedziałem Natsu, a ty jeszcze chyba kogoś wcześniej innego powiedziałeś, nie?
W sumie...
Dobra, pobijcie się o to.
Wiem w sumie.
Kamień papier?
Dobra, trzy, cztery.
Kamień papier?
Nie, no twoje no, bo ty chyba pierwszy powiedziałeś.
Dobra, a możecie... Dobra, a możecie zrobić show, bo to już spadło i nie wiem, gdzie to jest.
Ja dopia, to mi się tam gdzieś chyba odbiło.
Przestań! Dobra.
Szymon!
Dobra.
Czemu to jest konfetti z odcinka przedniego?
Wyrolami. Dobra, jest. Jest, masz to, zryj.
Smacznego.
Cygany.
Dobra. Dobra, ale mam wam to zrobić łatwo czy trudno?
Me sitting like this, realizing that I'm boy.
Łatwo.
Co?
Łatwo. Dawaj, bo się skupię.
Czekaj, spró spróbuję wam to zrobić jakoś, jakoś naokoło.
Natsu!
Nie, nie strzelajcie, bo na, nawet wtedy nie powiem.
On nawet wtedy nie powie.
Majewski.
Zrobię to bardzo naokoło.
Mógłbyś to tak kwadratowo zrobić trochę? W sensie nie naokoło, tylko tak po kwadracie bardziej.
Yy, zawsze walczyłam yy, z, z brakiem pewności siebie, dlatego zrobiłem sobie piersi.
Natsu, Fagata. Wersow. Wersow.
Wersa. On był pierwszy. Dobra, ready?
No.
No, rozumiemy, ale nie wiemy, o co chodzi.
No bekarz.
Nitroxajo.
Szymon.
Nie wiecie, kto beka i pierdzi? Na polskim YouTubie? Jedna jest taka osoba.
Patecki!
No, kurde, to było łatwe.
Nie, bo on zrobił tak. O, ale mi się biegło. To jest Patecki.
<laughs>
A nie, by. Stary, złapałeś zwiechę. Czy ty znowu brałeś mefedron dzisiaj, czy co?
Prze... Kurczę, bo no to jest mega łatwe i chcę jakieś fajne mieć. Śmieszny chcę być raz. Ale mi zimno przez tego gościa.
Friz.
Ja.
Ale zmroził.
Eee, ale zmroziłaś.
Ja pierdolę.
Jakby ty, ty chciałeś nawiązać do zmrożenia i sam zmroziłaś, nie?
No to, no to dobrze, bo to było takie, wiesz, jak kino cztery D.
Stary. No nie, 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 nie. Tak, mrożenie, nie, nie, nie,
Nie dość, że widzisz, słyszysz, to jeszcze masz takie uczucie, nie?
Cię szanuję.
mrożenie nie jest dobre. Dobra, idź se spółkę założyć, wiesz.
Ale z oczy jest.
Komandytowa akcyjną.
Dobra.
Ej, ten! Gola, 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 gola!
Aha, już mówiłeś.
To było takie taktyczne, trzeba być skupionym.
Ale czemu same...
Dobra, ja teraz pokazywane będę miał.
Amadeusz Ferrari.
To?
Skąd mogłeś wiedzieć to za
No
No to
pierwszym razem?
wiatraki, chłopie!
jest takie, no kurde! Wy chyba YouTube'a nie oglądacie. Dobra. No ja ogólnie po odcinku idę sobie pograć w futbol trochę, bo bardzo...
Szymon!
Ja byłem pierwszy.
Ja byłem pierwszy, ja byłem pierwszy, ja byłem pierwszy.
Nie, nie, ja byłem pierwszy, jestem przekonany, że ja byłem pierwszy.
Dygi, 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 dygi. Ja byłem pierwszy.
Szymon H.
Kurde, mam ciężkich tych.
Ciężki orzech do zgryzienia.
Dobra. Ostatnio jak wchodziłem na YouTube'a, to byli tam tacy pauza.
Gargamel!
Komicy.
<laughs>
<laughs> Nie, nieźle to zrobił.
Byli tam tacy pauza.
Okej.
Komicy.
Okay. No, generalnie ja wiem, że to jest brak poszanowania do praw autorskich, ale nie mogłem sobie tego odpuścić.
Wersow!
Nie mogłem sobie tego odpuścić.
Wardęga.
Zobaczcie tylko na to, jak tańczy.
Ja wiem, poczekaj.
Klocuch?
Nowciaks.
Tak!
<laughs>
Że ma taki śmiech, taki aaa.
Co?
Chodziło o ten, o kaktusa z opisem.
Nie mam... O, okej.
Tak?
To też śmiechem, a ja nie odwzoruję jego śmiechu. Czekaj, może to takim świeżym tematem polecę. Nie, pa Pawłowski, od dzisiaj nie możemy się, nie możemy się nazywać przyjaciółmi, tracę do ciebie resztki.
Dubiel. Dubiel. Dubiel.
No i tak byś zgadł.
Nie fair.
Okay. Po co?
Nie, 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 ja składam petycję.
Bo nie jesteście na bieżąco, rozumiesz to?
No, no bo nie oglądamy patostreama.
Dobra, skupcie się.
Stary, nie jestem na bieżąco, bo od tygodnia Tom trzyma mnie w piwnicy i każe mi montować.
Skupcie się.
Pomóżcie mi.
Cicho, nie mów tego.
Mrygam, mrygam.
Karol, wytnij to.
Pomóżcie, pomóżcie mi, błagam, błagam.
Karol. Karol, wytnij to. Dziękuję.
Daję czterdzieści tysięcy złotych, przyjeżdża Marcin Gortat, przyjeżdża...
Boxdel.
Ktoś tam jeszcze?
Kanał sportowy.
Ktoś tam jeszcze?
Stanowski.
Aaaa.
Dobra, i ostatnie. Nie lubimy się, prawda?
Majewski.
Ej, kurczę.
<laughs> Tak.
Bo ja
Kurde, on
A mógłbyś, mógłbyś tak nie
miałem kino
zgadł!
robić? Mógłbyś tak nie robić?
cztery D.
Nie lubimy się. No właśnie.
Mógłbyś tak nie robić? O, jestem taka malutka, jestem taka malutka i występowałam w szkole kiedyś.
Klocuch! Klocuch!
Natsu.
Natsu! Kurde.
Stanowski!
Najman!
<laughs> Dobrze.
Mandarynka!
Mandarynkę jadł. Nerwowo.
Boxdel!
Jest, pierwszy!
Szymon ma combo strike teraz.
Dobra, teraz go wybijamy.
Ja teraz wiem, co będzie.
Nie.
To jest...
Koniec.
Bunda, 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 bunda!
Buda, buda! Nie! Jest, jest, jest!
Ej, byłem przed nim!
Nie, był pierwszy. Pie- szybciej będzie. No niestety po długim czasie zdecydowałem, że odchodzę z teamu.
Shio?
Kono...
Lexi.
Czuję tego, wyjeżdżam do swojej dziewczyny.
Leksiu.
Steve.
Michał Gała.
Nie.
Błoński?
Cześć, dzisiaj będziemy robić... Yy, nie będziemy spać przez siedemdziesiąt dwie godziny.
Stew. sto dziesięć procent.
<laughs> Tak.
Thank you. Tyle.
Tyle.
I punkty.
Nie było klocucha.
Kurde, to może go nie wpisałem jednak. Zbambuzlowałem samego siebie.
Trochę tak, ale bambuzlowaliście, kurczę, tym, że sami pisali, pisaliście te karteczki w sumie.
Sorry, jeszcze nie mamy asystenta.
Tom chyba wygrał.
Ile masz?
Ile masz?
Ile masz?
No ile masz?
Ile?
dwa, trzy, cztery, trzy, cztery, czternaście.
jedenaście.
Mówię, ja mam dziewięć.
Aj!
Dobra, bo ja wam nie mówiłem tak serio, dzisiejszy challenge było dziesięć tysięcy złotych. Tak
To...
Na przegranego!
jest! Tak jest!
Na przegranego!
Do wygranego! Dobra, dziękujemy za oglądanie. To był taki odcinek jaki?
No.
Strasznie spięty.
Strasznie spięty taki.
To był taki trochę spięty odcinek, ale jeśli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę, komentarz w komentarzu napiszcie.
Paweł Cox.
Albo...
Paweł Szef.
Albo...
Albo Tomek Fedroniarz.
Dziękuję za oglądanie. Yo!